O, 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 ej, po samochodu! Ej, chłopaki! Jack zemdlał!
Jack jest profesjonalnym kaskaderem, czynności wykonywane przez niego są niebezpieczne, nie powtarzać w domu.
Ej, was nice, witam was serdecznie w pierwszym tego typu odcinku, gdzie mi się nudzi i zamierzam kupić jakiś nowy samochód, ale nie jest to na tyle łatwe, dlatego że samochód musi stać przy drodze i jakimś cudem muszę go ukraść. Taka jest misja na dziś. Ja jestem przygotowany jako policja, zostawcie łapkę w górę suba, a my lecimy szukać samochodu. Johnny, jesteś gotowy, żeby ukraść samochód?
Jestem gotów, zapraszam do środka.
Stary, misja jest dzisiaj taka. Szukamy samochodu, który stoi przy drodze, kosztuje do dwóch tysięcy i kradniemy go. I potem łamie prawa.
E, powinno być łatwo.
Przez cały dzień łamie prawa, odkładamy ten samochód na miejsce i jakieś wynagrodzenie damy osobie, która ma ten samochód, którego sprzedaje.
Powinno być easy.
No i nice, i zobaczmy, co będzie. I zobaczcie, widzowie, tutaj po lewej, po prawej stronie nie ma żadnych samochodów, jak widzicie, ale musimy pojechać dalej, dlatego że w miejscu, gdzie mieszkamy, czyli w Zalesiu, gdzieś na pewno na boku stoją jakieś furki, które są na sprzedaż. A że są wakacje, to ludzie chcą się pozbyć takiego szrota. Ej, a może po, a może po prostu stoi czyjaś fura, żeby tak sobie pożyczyć? Nie róbcie tak, to jest nielegalne, jestem profesjonalistą i mogę to robić. Ej, widzowie, przyjechaliśmy w jakieś miejsce, gdzie stoi jakiś Fiat Uno i nikogo nie ma, tylko że podejrzewamy, że ktoś tu na grzyby poszedł. W takim razie, dawaj, wychodzimy, zobaczymy. Ale jazda. <laughs> Ej, drzwi są uchylone czy co? Fiat Uno, ej, to jest na sprzedaż normalnie. Ej, mamy samochód na sprzedaż, który możemy pożyczyć. Tylko czemu ktoś tutaj sprzedaje? Zobaczcie, to jest cmentarz.
Trochę dziwne miejsce, jak na wystawienie.
O Jezu! A jak ktoś zostawił na cmentarzu i poszedł i nie wrócił już? Dobra, nie będę bardziej niszczył tego samochodu na sam początek. Ej! Sprzedane! Kupiłem właśnie samochód za tysiąc pięćset złotych, nie mając pieniędzy. Teraz musimy tylko znaleźć jakieś kluczyki czy coś. Stare fury i zasady działania. W skrytce są zapasowy, jeden kluczyk zawsze powinien być. Stare fury. Dobra, ten samochód się nie otwiera. Z prostej przyczyny po prostu... Ech, nie jest mój!